Cześć widzowie! Death był bogiem zabierającym duszę, ponieważ był ucieleśnieniem śmierci i aspektem świata, a kot w butach naraził mu się przez swoje błędy. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Death chciał zabrać duszę kota w butach. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Kot w butach miał 9 żyć, przez co nie dbał o swoje bezpieczeństwo, tracąc niepotrzebnie całe 8 z 9, z racji, że najpierw przygniótł go dzwon, próbował podnieść za dużo na klatę, czy na własne życzenie spadł z wysokości i inne, co musiało bardzo zdenerwować Death, bo jako Bóg żyjąc tysiące albo miliony lat niezliczoną ilość razy widział, jak ludzie walczą o życie, chcąc przeżyć, a kot mając 9 ich nie szanuje, więc nie mógł się tylko przyglądać, schodząc specjalnie, aby zabrać kota ze sobą. Death może być złym tylko dla wybranych, bo jako Bóg nie był na pewno od początku zły albo dobry, w czego wyniku dla tych, którzy nie zasługują na życie jak kot, Death jest zły, chcąc odebrać mu jego ostatnie dziewiąte życie, przy czym byłoby to też przestrogą dla innych, aby szanowali swoje życie i nawet Death pewnie nie spodziewał się, że tak arogancki kot w butach zrozumie, jak ważnym i cennym darem jest życie, dzięki czemu go oszczędził, co pokazuje, że wcale nie jest zły, mogąc być równie dobrze bohaterem, polującym na złoczyńców tak samo jak na kota. Death ma to do siebie, że kiedy ktoś go obrazi albo ze złości przybiera złowrogą postać i bezwzględnie idzie zabrać duszę istoty, przez co Death musiał odebrać lekkomyślność kota jako pogrywanie z nim i robienie sobie z niego żartów, a powiedział, że uwielbia wzbudzać strach w swoich ofiarach oraz że jest dumny ze swojej pracy, bo z reguły nie przychodzi po nikogo dobrego, tylko po samych złych ludzi zasługujących na karę, więc nie dziwne, że sprawia mu to przyjemność, skoro naprawia świat, a spotykając kogoś dobrego prawdopodobnie staje po jego stronie, dzięki czemu jest dobry, a nie zły. Death puścił kota, bo ma honor i jest szlachetny, ale chciał go ubić, aby ten nie zmarnował swojego ostatniego życia, co jest trochę dziwne. Niemniej jednak mógł mieć też przez kota więcej pracy, z racji, że Death szczególnie nie lubił kotów za to, że miało 9 żyć, co uważał za absurdalne, bo w końcu zabieranie dusz względem kotów musiało być niezwykle uciążliwe, z uwagi na to, że procedura musiała wyglądać tak samo jak u innych, a z kotem w butach musiał robić to 8 razy, przy czym koty ostatecznie giną chyba ze starości albo po utracie ostatniego życia. Sam Death uważa życie za święte i całkowicie brzydzi się zbrodniami i tego typu rzeczami, a kot często żartował i mówił, że śmieje się śmierci w twarz, przez co nie dość, że nie szanował swojego życia, to również wyzwał Death na pojedynek, drwiąc z niego. I mimo to Death gra fair play, ponieważ nawet nie tyle co chciał od razu zabrać jego duszę, ale bardziej nauczyć kota wartości życia, oddając mu miecz, aby dalej udawać, że nie może sobie z nim poradzić, a gdyby kot nie zrozumiał swojego błędu, to Death pokonałby go w sekundę. Death, kiedy kot pogodził się ze swoim końcem, na początku zdenerwował się, że taka osoba się zmieniła, ale zrozumiał, że ubicie kota jest bez sensu i nieetyczne, życząc kotu, aby dobrze przeżył ostatnie życie, bo i tak kiedyś znowu się spotkają. Podsumowując, Death przyszedł zabrać duszę kota, bo ten w swojej arogancji nie dbał o największy dar, jaki ktoś może dostać, śmiejąc się z utraty żyć, które inni chcieliby mieć za wszelką cenę, a Death, widząc wszystko, co dzieje się na świecie, po prostu nie wytrzymał obecności kota. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i czy uważacie, że Death jest dobry czy zły. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!